Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku Przerwy na Trendy. E, dzisiejszym moim gościem jest Mariusz Wawer, e, dyrektor do spraw relacji rządowych i Sustainability w firmie trzy M. Cześć Mariuszu.
Dzień dobry, witam Państwa. Dzień dobry, witam.
E, słuchaj, no nie jest niespodzianką, że chciałam z Tobą porozmawiać o zrównoważonym rozwoju. Temat, no właśnie, taki temat wydawałoby się prosty, a jednak trudny. Zacznę może od tego, jak to u Was wygląda. Czy to u Was w ogóle jest temat? Zakładam, że skoro Ty jesteś, to, to, to temat jest ważny, skoro są osoby odpowiedzialne. Możesz opowiedzieć, jak Wy do tego podchodzicie?
Tak, rzeczywiście temat jest bardzo ważny i bez względu na to, czy rozmawiamy o rynku europejskim, czy na innych w innych geografiach, jest to temat, który jest w centrum naszej strategii pod kątem zmian operacyjnych, ale też produktowych. I my już kilka lat temu, zresztą tu w Katowicach na C O P dwadzieścia cztery podjęliśmy pewne zobowiązanie, które wpływa na, na całe portfolio naszych produktów. Pragnę tylko powiedzieć, że trzy M to pięćdziesiąt pięć tysięcy produktów dla praktycznie każdej branży, więc mamy tu kwestię branżę energetyczną, przemysłową, branżę motoryzacyjną, automotive, medyczną.
Wspomnij o post-itach, bo z tego pewnie kojarzy każdy, prawda?
Tak, i pewnie każdy z Państwa spotyka się z naszymi produktami nawet siedemnaście razy w ciągu doby, będąc na drodze, w biurze, w gabinecie lekarza, albo też po prostu nawet, e, pracując, pracując w miejscu swojej pracy.
<laughs>
Natomiast e, to pokazuje tylko, że ta transformacja dotyczy pra-, praktycznie każdego sektora, e, i nasi klienci oczekują zmiany, która będzie wiązała się ze zmniejszonym śladem środowiskowym, ale również przede wszystkim z produktami, które będą wytwarza-, wytwarzane w poszanowaniu, e, norm środowiskowych, ale także im te rozwiązania zapewnią możliwość realizacji ich celów klimatycznych. I mówimy tu o kilku obszarach. Przede wszystkim rzeczywiście portfolio produktów. E, nasze, my już parę lat temu dostosowaliśmy nasze procesy tworzenia nowych innowacji R and D do tego, żeby one rzeczywiście nie były tylko zielone na poziomie marketingu i ostatniego szlifu budowania, e, mar-, narracji marketingowej, ale już od początku, kiedy inżynierowie podchodzą do próby o ocenienia, jaki produkt, jaka innowacja, tak projektowania i zbierania feedbacku, e, z rynku, my już oceniamy, na ile ten produkt może rzeczywiście być stworzony albo uwzględniać te parametry środowiskowe, albo ile jego funkcjonalność można zwiększyć w stosunku do naszych klientów pod kątem właśnie kwestii środowiskowych i przez każdy etap jego tworzenia, poprzez prototypy i scale-up i wprowadzenie na rynek, my już bierzemy to pod uwagę.
Czy od ekoprojektowania i R and D.
Bierzemy również pod uwagę pod kątem opakowań. Mamy bardzo ambitne zobowiązania. Jak Państwo wiedzą, no, nasze produkty można znaleźć na spółkach, w sklepach, e, czy w aptekach, czy w sklepach, czy w drogeriach, e, i zobaczą Państwo, że wiele z naszych produktów już nie ma plastikowych opakowań, ale są to opakowania z tektury, z recyklingowanych opakowań i to rzeczywiście uczymy się na naszych doświadczeniach, w-, projektujemy coraz więcej, tak żeby ten ślad środowiskowy był coraz mniejszy.
To jest kwestia nowych produktów. Ważnym elementem jest również kwestia wytwarzania, czyli ślad środowiskowy w produkcji. My tu w Polsce posiadamy jedno z największych centrów produkcyjnych na świecie i od kilku lat staramy się dekarbonizować naszą produkcję, zmniejszać ilość zużytych surowców i wpływać na, na ten pozytywny ślad środowiskowy różny, w różnych, w różnych aspektach, od zakupu i produkcji właśnie energii zielonej, poprzez wzrost efektywności energetycznej, aż poprzez chociażby zarządzanie odpadami. Więc mówimy o całym łańcuchu wartości od wytworzenia produktu, od zaprojektowania produktu poprzez wytworzenie aż do opakowań i przez ich funkcjonalność w wykorzystaniu przez klientów, kiedy staramy się, żeby ta kwestia zrównoważonego rozwoju była po prostu namacalnym argumentem, także biznesowym i takim, który daje naszym korzyści, korzyści naszym klientom.
To wszystko, co mówisz, wiesz, jest ciekawe, natomiast pierwsze takie moje skojarzenie, że to bardzo dużo kosztuje, że, że te wszystkie innowacje procesowe, produktowe, w samym produkcie, w opakowaniu, we wszystkim, że to są, to są gigantyczne koszty. Zresztą, wiesz, jak się mówi o zrównoważonym rozwoju, no nie, to bardzo często jest tak, że nie będziemy tego robić, bo to drogo kosztuje, więc no właśnie, czy to nie jest tak, teraz mamy tą całą dyskusję o konkurencyjności naszej gospodarki, czy to nie jest tak, że to zabija tą waszą konkurencyjność?
Ja myślę, że na pewno nie zabija, bo kwestie zrównoważonego rozwoju, a bardziej produktów, które mają wspierać naszych klientów w realizacji ich celów zrównoważonego rozwoju w kontekście energetyki, surowców, innych elementów, to jest, oni po prostu wybierają te produkty i te rozwiązania, bo to im pomaga, więc dla nas jest to przewaga konkurencyjna, ale myślę, że musimy na to spojrzeć z różnych perspektyw. Przede wszystkim oczywiście mamy kwestie regulacyjne, które doskonale Ola zdaje sobie sprawę, od kilku lat dosyć mocno kształtują rynek i wyznaczają trendy, w których firmy muszą iść, ale także nie tylko nasze, tylko naszych klientów, którzy każdego dnia wysyłają nam zapytania a propos naszych produktów i pytają o ślad środowiskowy, o kwestie związane z regulacjami, jak my je wypełniamy, bo oni również z tego muszą się spowiadać.
Kształtują rynek.
Mamy kwestię oczywiście finansowania, tego, że no zielone finansowanie, kwestie taksonomii również wpływają na to, że musimy przy nowych inwestycjach brać to pod uwagę i wielu inwestorów również wpisuje swoje, wpisywało swoje portfolia właśnie zielone inwestycje i tego typu rzeczy. Trzecia rzecz bardzo miękka, ale to są również pracownicy. Generacja, młode pokolenie, które patrzy rzeczywiście na to, gdzie pracują, co ich pracodawca wytwarza, jak podchodzi do kwestii środowiskowych i innych i widzimy, że to również wpływa na reputację firmy, a więc wszystkie te elementy od biznesowych poprzez regulacyjne i reputacyjne wpływają, że na koniec dnia mówimy o trochę takim tsunami, które przekonuje nas do tego i oczywiście to zawsze musi się opłacać, albo musimy to traktować i rozpatrywać jako inwestycję. Czasami jest to inwestycja średnio, długoterminowa, ale ba- bazując na tych wymogach regulacyjnych czy klienckich, wiemy, że jest to inwestycja, która zwróci się w ciągu kilku lat.
No ale wiesz, długo, średnio długoterminowa, nikt chętnie, nie oszukujmy się, nie podejmujemy chętnie takich decyzji. Żaden prezes, prezesi woleliby podjąć decyzję na pół roku, na rok, tak żeby to było łatwo rozliczalne.
To myślenie czy podejmowanie takich decyzji long term wymaga no i odwagi tak naprawdę. I pytanie, czy większego apetytu na ryzyko, czy właśnie bardziej e, takiego dojrzałego myślenia o tym, co w, co, co w przyszłości, bo, bo też nie wszystkie firmy się na to decydują. Nie mówią, a nie zainwestuję dzisiaj, żeby za dziesięć lat e, był zwrot.
Ja myślę, że wszystkie te elementy, o których wspomniałaś, są bardzo ważne, bo to i trochę i świadomość zarządu, ale też osób, które w ramach firmy rozmawiają z klientami i zbierają ten pozytywny albo ten, no, te oczekiwania. E, czyli świadomość, z drugiej strony regulacje. No na koniec dnia każda firma musi być compliance, compliance ze swoimi regulacjami, tu mamy bardzo konkretne wymagania. I tak jak rozmawialiśmy na naszym ostatnim panelu, to nie jest tylko Europa. W Stanach Zjednoczonych czy w Azji, w Australii również pomagają, po-, pojawiają się nowe regulacje, które zaraz zaczną dotykać naszych klientów. Europa trochę stała się taką forpocztą. Natomiast na koniec dnia to wydaje mi się, to są, to jest inwestycja w kwestii oczekiwań naszych klientów. Ja mogę powiedzieć, że obecnie oceniamy, że prawie osiem miliardów naszego biznesu jest związana z celami bi-, klimatycznymi i z danymi, które oczekują naszych klientów. Znaczy na tyle na zakupy naszych klientów są powiązane z danymi i ze spełnieniem ich oczekiwań dotyczących raportowania, czyli musimy to przedstawić. Więc mówimy o bardzo dużej części biznesu, który mówi bardzo wprost. Jeżeli w najbliższym czasie, w ciągu kilku lat nie będziecie tych oczekiwań spełniali, to może się okazać, że będziemy musieli wybrać innego rodzaju dostawcę albo poszukać innego rodzaju rynku, czy też rozwiązań. Więc mówimy o bardzo konkretnym oczekiwaniu. Jest to inwestycja, ale inwestycja, bez której pojawi się to ogromne ryzyko w postaci utraty rynku albo bycia niezgodnym z oczekiwaniami w-, regulacyjnymi i po prostu musimy to robić. Druga rzecz, jeżeli mogę ostatnią rzecz, to jest kwestia chociażby dekarbonizacji. E, ślad środowiskowy jest ważny, ale własne źródło energii, które chociażby inwestujemy w Polsce, mamy przy naszych fabrykach we Wrocławiu, w naszych trzech fabrykach niemieckich również mamy farmy, farmy fotowoltaiczne i to się zaczyna w różnych innych fabrykach, w lokalizacjach również dziać. To jest stabilne własne źródło dostaw, co przy tej niepewności geopolitycznej powoduje, że nikt nam nie będzie następnego dnia kazał zmniejszać chociażby produkcji, ale też długoterminowo to są pewne zachęty i benefity związane z wykorzystywaniem zielonej energii i pewną stabilizacją cen energii, na które możemy liczyć, mając własne źródła.
Ja się zastanawiam, wiesz co, czy w świetle tej takiej obecnie trochę niestabilności też, no wiesz, na rynku teraz się mówi dużo o tym, że odwracamy się od zielonego, zrównoważonego i tak dalej. Ja osobiście uważam, że oczywiście to, że się mówi, że um, odchodzimy, to nie powoduje, że nie będziemy mieli na przykład skutków zmian klimatu albo że nagle demografia się, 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 się odwróci. Ale jest dużo, dużo populizmu też, też, też na rynku, dużo demagogii. To trochę też no, przemawia, nie? Czy to, a, a, a z drugiej strony właśnie mówisz, że, że, że wy jesteście przekonani, że to jest droga, e, którą po prostu no, trochę będzie trzeba iść, nie tylko dzisiaj, ale też jutro i, po, i, i, i pojutrze. Czyli rozumiem, że tutaj nie ma obawy, że wszystko się nagle obróci do góry, do góry nogami.
Ja myślę, że to, co powiedziałem a propos racjonalności biznesowej i tego, że wiele branż musi się transformować z punktu widzenia nawet nie tyle raportowania, co po prostu zmian rynkowych, kwestii cen energii i innych chociażby ograniczenia zasobów, które, które mogą, powoduje, że jest to kierunek, który w takim czy inny sposób będziemy musieli kontynuować.
Nieunikniony.
Ta podstawa moim zdaniem zostanie. Zostanie podstawa w postaci kwestii energii, w postaci ograniczonych zasobów, w postaci trochę też oczekiwań społecznych. My wszyscy jesteśmy coraz bardziej, szczególnie młode pokolenie, chcemy żyć w czystym, przyjaznym otoczeniu i na pewno nie chcielibyśmy mieszkać koło fabryki, która będzie truła nas emisjami, czy też będzie zatruwała wodę. Po prostu, bo...
Albo w ogóle nie mieć dostępu do wody, prawda? Czy do lasu, czy takich...
Dokładnie. Dokładnie, więc te wszystkie rzeczy będą się działy i, i to jest kwestia trochę kija i marchewki, no bo firmy, które na przykład zużywają dużo wody, no wiedzą, że zmniejszając, nie, wprowadzając nowe instalacje oczyszczające wodę i pozwalające to wprowadzać powtórnie do obiegu, powodują, że po pierwsze nie muszą płacić za dodatkowe wykorzystanie, albo ograniczają kary, kary z tym związane, chociażby z oddawaniem wody, która nie spełnia. Więc na koniec dnia mówimy o bardzo realnym biznesie i o tym, że biznes będzie szedł w tym kierunku. Regulacje powinny to wspierać, mądrze wspierać. Ja myślę, że nie przeszkadzać przede wszystkim, ale też racjonalnie podchodzić do tego, jakie są możliwości technologiczne i finansowe biznesu. Znaczy przyjmowanie zbyt restrykcyjnych norm i oczekiwań spowoduje, że po prostu albo ich nie wypełnimy i biznes jednak będzie apelował do tego, żeby je zmniejszyć, albo po prostu koszty powodują, że no, zarżniemy biznes w jakimś tam kontekście.
Pełna, pełna zgoda. Wiesz, jeszcze jeden wątek, o który chciałam zapytać, bo też tak jak rozumiem z tego też, co mówisz, to przede wszystkim mamy silne powiązanie biznesu z tematami środowiskowymi, co jest też dla mnie oczywiście, oczywiście oczywiste, no bo zużywacie zasoby, energię i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w literkach E S G mamy jeszcze to S i G.
Tak.
I czy to jest tak, że one nie istnieją, czy one są bardziej wspierające? Jak to, jak to, jak to
Ja myślę, że jest bardzo ważne i to znaczy governance, no, duże korporacje mają już te, te rzeczy zapisane w swoich celach, w swoich politykach, więc raczej staramy się je teraz sprawdzać, na ile one dopasowują się do, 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 do regulacji. Litera S również jest dla nas bardzo ważna, czy my jako duża firma aktywnie działamy w lokalnych społecznościach, w których współpracujemy i tu również staramy się wykorzystywać nasz kapitał w postaci, w postaci kapitału naukowego. Bardzo mocno stawiamy na współpracę z lokalnymi, lokalnymi szkołami, szkołami zawodowymi, technicznymi, promując te rozwiązania, szkolnictwo techniczne wśród młodych osób, wśród młodych kobiet, no po to, żeby budować ten zasób talentów na przyszłość, ale widzimy, że też nawet chociażby w przypadku nowych zielonych miejsc pracy, to jest bardzo ważne, żeby też aktywizować się i wspierać edukację w tym, jak, jak te kadry przyszłości powinny wyglądać, albo też jak ci przyszli inżynierowie, Specy od środowiska, ale też różnych logistyki, różnych sektorów będą rozumieli, będą świadomi tych kwestii środowiskowych i jak będą odpowiadali, jak będą odpowiadali na wyzwania rynkowe i nowe regulacje, które będą się pojawiały.
Bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę, bardzo, bardzo ciekawa.
Dziękuję bardzo.
E, no i pozostajemy w kontakcie. Zapro- na pewno zapraszam na kolejną kawę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.